Tego w twardym resecie jeszcze nie było. Po raz pierwszy otwieramy sklep internetowy, w którym niczego nie będzie można kupić. Ale za to będzie można za chwilę obejrzeć akcesoria, które na pewno przydadzą Wam się podczas zbliżających się wakacji. Zobaczcie, co warto kupić i zabrać ze sobą. Zapraszam na twardy reset. Zaczniemy od iPhone'ów, bo oni przecież tacy biedni są, muszą wydać kupę kasy, kupują taki drogi sprzęt, a tam pamięci tyle co kot napłakała, bateria w ogóle prawie nie działa. Zaczynamy od pamięci. Jak ją rozszerzyć w przypadku iPhone'a? Bardzo prosto. Oto zewnętrzna pamięć firmy Adata, oczywiście Chińczyk, pojemność 64 GB. Jak to działa? Prosto, złącze Lightning, podpinamy do iPhone'a. Jeżeli wcześniej nie ściągnęliśmy odpowiedniej aplikacji, iPhone nas zapyta, czy chcemy ją zainstalować. Oczywiście, że ją instalujemy. Odpalamy i tam to co w przypadku pamięci zewnętrznej jest niezbędne. A więc możemy sobie podejrzeć, co mamy nagrane na pamięci zewnętrznej, możemy sprawdzić, co jest na iPhone'ie nagrane. 82% zajęta pamięć, no to tym bardziej muszę zrobić jakiś backup. No właśnie, backup jest także możliwy. W zasadzie fajne rozwiązanie, jeżeli chcemy odtwarzać jakieś filmy. Wystarczy tylko kliknąć film zapisany na tej zewnętrznej pamięci i oglądamy. No dobrze, tylko teraz jak dane wgrać do tego pendrive'a? Banalnie prosty. Suwaczek do góry, tada, USB. To wszystko. Bardziej gadżeciarska pamięć zewnętrzna, przynajmniej jeżeli chodzi o design. Jest takie maleństwo, w tym przypadku 16 GB. Podpinamy w bajerancki sposób, oczywiście złącze Lightning. Tu także odpala nam się specjalna aplikacja. To naprawdę świetnie działa. To co? Problem z pamięcią w iPhone'ach został chyba rozwiązany, prawda? No to jedziemy dalej. Przejdźmy teraz do powerbanków, bo każdy smartfon prędzej czy później padnie, zwłaszcza iPhone 6s, u mnie 4-5 godzin i nie ma nic. Adata, chińska firma, potężny sprzęt, pięknie wykonany, szczotkowane aluminium, dość sporo waży, ale w środku jest ogromny akumulator o pojemności 10 400 mAh. Co nam to daje? Możliwość pięciokrotnego naładowania jednego telefonu albo dwukrotne naładowanie iPadzika. Możemy to robić równocześnie, ponieważ mamy dwa wejścia USB. Za ciężki dla kobiety? Proszę bardzo, drogie panie, jeżeli oglądacie Twardy Reset, proponuję coś takiego. Kingston. Kiedy uruchomimy to urządzenie, ono tworzy sieć Wi-Fi. I wtedy przy pomocy przenośnego urządzenia, smartfona czy tabletu możemy połączyć się z tym sprzętem i odczytać wszystko, co jest na zewnętrznych nośnikach pamięci. Kingston przygotował także małą niespodziankę dla mężczyzn. Tutaj jest troszeczkę większy akumulator, sprawdzimy dokładnie. 6700 mAh. Mamy możliwość odczytu danych z karty SD i z pendrive'a. Tworzy sieć Wi-Fi, ale oprócz tego ma wbudowaną pamięć 64 GB. Czy trzeba czegoś więcej?
No w zasadzie można wykorzystać kolejny powerbank, który jest naprawdę wyjątkowy, a w zestawie ma coś takiego. Do czego to służy? Zobaczcie. Chociaż z drugiej strony, czym tu się denerwować? Silnik nie chce odpalić, ale ja mam ze sobą gadżet, którym bez problemu naładujecie smartfona, tablet czy inne urządzenie mobilne, ale także odpalicie silnik pod warunkiem, że jego pojemność nie przekracza 2 litrów. W zestawie dołączone są klemy. Podpinamy plus do plusa, minus do minusa. Odpalamy nasz gadżecik, pyk. I uwaga, udało się, bez najmniejszego problemu. I pomimo tego, że zbliża się lato, taka sytuacja może Wam się zdarzyć. Dlatego taki powerbank, taki mały gadżecik warto zawsze mieć przy sobie. Jeżeli ktoś z Was pomyślał, że zapomniałem o użytkownikach telefonów, które pracują na Androidzie albo na Windows Phone, nie zapomniałem. Oto pamięć zewnętrzna, pendrive oczywiście, który można wykorzystać do rozszerzenia pamięci telefonu, który ma wejście micro USB. Najnowsze smartfony takie jak LG G5 czy Lumia 950, a także Huawei P9 mają gniazdo USB 3.0. I co wtedy? No oczywiście, jeżeli Wam się na przykład karta microSD zapełni albo chcecie coś szybko przerzucić z komputera do telefonu, proszę bardzo, można wykorzystać takie rozwiązanie. To także taki pendrive, z jednej strony typowe USB, a z drugiej mamy już USB typu C. Szybki przesył danych, to się wszystko szybko dzieje. A teraz propozycja dla tych wszystkich, którzy często wyjeżdżają za granicę. Może przyda Wam się taka podróżna, turystyczna ładowarka. Wciskamy jeden przycisk, przekręcamy i już w tym momencie możemy podłączyć się do amerykańskiego gniazda. Jedziecie do Australii, wystarczy te bolce trochę przekręcić i wpinamy się bez problemu do australijskiego gniazdka. Trochę bliżej, proszę uprzejmie, Unia Europejska jest. Wielka Brytania? Musi być, jak wiadomo. Ale ta ładowarka turystyczna ma jeszcze jedną zaletę. Możecie do niej podłączyć 4 zewnętrzne urządzenia, ponieważ ma 4 porty USB. Szybko ładuje i to też jest ważne. Nie wybieracie się gdzieś za granicę, na co dzień korzystacie z dwóch urządzeń mobilnych, nie chcecie wozić ze sobą dwóch ładowarek. No bo po co? Macie taką jedną, dwa wejścia USB, podłączacie dwa urządzenia, też jest w stanie bardzo szybko naładować wasze mobilne, przenośne sprzęty. Po co wozić ze sobą całą masę urządzeń, skoro można wziąć jedno, ale wielofunkcyjne?
Ilość akcesoriów, jaka jest dostępna na naszym polskim rynku, świadczy tylko i wyłącznie o tym, jak niedoskonałe są współczesne smartfony i tablety. Ciągle im czegoś brakuje. Na szczęście jest w czym wybierać i wierzę w to, że każdy z Was znajdzie coś dla siebie. Oczywiście wszystko w zależności od Waszych potrzeb. A ja niestety sklepiku żadnego nie otwieram. Może następnym razem. W hangarach Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych znajduje się wiele ciekawych samolotów. Jednak jeden z nich zasługuje na szczególną uwagę. To prezydencka maszyna Air Force One. Tak, wiem, że już jest dawno po świętach, ale chciałem Wam się pochwalić, jaki prezent dostałem od świętego Mikołaja. Najnowszy smartwatch Motorola Moto 360 drugiej generacji.